Taylor, po co tu przyszliście?
Tato, chcieliśmy zaprosić ciebie i twoją żonę na moją osiemnastkę.
Dziękuję za zaproszenie.
A kiedy, kochani?
W sobotę o 20:00.
Gdzie? U nas w domu. Och, no to świetnie. Wreszcie zobaczę, jak macie tam w domu. Nigdy tam nie byłam. To my już pójdziemy. Nie będziemy wam przeszkadzać.
Taylor zaprosiła nas na osiemnastkę, ale ja chyba nie pójdę. Katie, co się dzieje? Jestem w ciąży, nie pasuję na imprezę. Kochanie, co ty mówisz? Pewnie, że pasujesz. Tak się zaczyna piękne lato, że może pobierzmy się, zaprojektuję sobie suknię. Świetny pomysł. Już tak długo jesteśmy razem, prawie rok. To już prawie rok, tak szybko zleciało. Katie, musimy zaplanować doskonale ślub. Myślę, że lipiec będzie odpowiednim miesiącem. Też tak uważam. Tylko żeby przed igrzyskami. Tak, na pewno zdążymy.
Dzień dobry, doktor Owen Harrison. Dobrze, że pani już się wybudziła.
Nie najlepiej się czuję, ta wariatka chciała mnie zabić.
Miała pani dużo szczęścia. O mały włos to pani nie byłoby wśród nas.
Czy na pewno nic nie grozi życiu Mary?
Kula została usunięta podczas operacji i już nic nie zagraża życiu i zdrowiu pacjentki.
No to całe szczęście, że pan ją uratował.
Mam pytanie.
Tak?
Czy pan jest spokrewniony z Darlą Harrison?
Tak, to moja żona. Dobra, to już państwa zostawię. Muszę wracać do innych pacjentów.
Kto mnie leczy? Oh my god!
Mamo, uspokój się.
To mąż tej Darli, która była wychowawczynią Ewy.
Ale już nie jest.
A ty, Andrea, dlaczego nie jesteś w piżamie?
Już mnie wypuścili i od razu przyszłam do ciebie, mamo, jak się dowiedziałam. Jakby ci się coś stało, to nie wiem, co bym zrobiła. Bardzo cię kocham, mamusiu.
To Elizabeth Smith chciała mnie zabić.
Nie martw się, odpowie za to, co zrobiła.
A gdzie jest Ewa i Martin?
Wysłałem ich do szkoły. Jerry, jak mogłeś mnie okłamać?
Rose, ja cię okłamałem? Mów jaśniej, nie rozumiem.
Nie udawaj idioty! Wiesz, o czym mówię!
Kochanie, uspokój się. Naprawdę nie wiem, o co ci chodzi.
Dlaczego zrezygnowałeś z terapii?
Zrezygnowałem, bo uznałem, że już jestem zdrowy.
Co ty mówisz? Nie jesteś zdrowy. Doktor powiedział, że zrezygnowałeś już w połowie terapii, a to nie jest możliwe, żebyś się wyleczył.
Rose, kochanie, naprawdę już jestem zdrowy.
Czyli zdradzasz mnie.
Tym razem jest inaczej.
Jerry, nie wierzę ci. Już ile razy mnie okłamywałeś. Miałeś liczne romanse. Wiedziałam, że też znajdziesz sobie kogoś w Londynie.
Kochanie, uwierz mi, tym razem jest inaczej.
I tak się dowiem, kim jest twoja kochanka. Na pewno ją masz. Za każdym razem jest tak samo.
Taylor, czy zaprosiłaś już swojego ojca?
Tak, i jeszcze macochę.
Mam nadzieję, że jednak nie przyjdzie.
Raczej przyjdzie, bo powiedziała, że nigdy nie była w tym domu i jest ciekawa, jak tu wygląda. Babciu, czy to prawda, że aresztowali mamę?
Tak, to prawda, aresztowali ją pod zarzutem usiłowania zabójstwa.
Mama by nikogo nie skrzywdziła, to na pewno kłamstwa.
Mary Tilo została postrzelona i niestety przeżyła.
Babciu, jak możesz tak mówić?
Mary na pewno zdenerwowała matkę i broń wystrzeliła.
Na pewno tak było.
Postaram się wyciągnąć Elizabeth jeszcze dzisiaj. Pracuje już nad tym nasz adwokat.
Na pewno uznają, że to był nieszczęśliwy wypadek. Mamo, cieszę się, że przyjechałaś, ale dlaczego mnie nie uprzedziłaś?
Jak się dowiedziałam, że Andrea urodziła martwe dziecko, to już chciałam przyjechać. A jak się dowiedziałam, że Mary została postrzelona, to od razu wsiadłam w pociąg.
Jak to Mary została postrzelona?
Ty nic nie wiesz. Wczoraj wieczorem została postrzelona przez Elizabeth Smith.
Mamo, skąd o tym wiesz?
Wczoraj w nocy zadzwonił do mnie Harry. I postanowiłem jak najszybciej przyjechać.
To straszne, jak ta ruda małpa mogła ją postrzelić.
Córeczko, chciałabym, żebyś poszła ze mną do Mary, do szpitala.
Mamo, to chyba nie jest dobry pomysł. Jesteśmy pokłócone.
Czas najwyższy się pogodzić. To twoja jedyna siostra.
Mamo, muszę lecieć do Mary, do szpitala. Zajmij się Phoebe. A co się stało z Mary? Została postrzelona przez Elizabeth Smith. Tego można było się spodziewać po Smithach, że nas nienawidzą i strzelają do nas. Masz rację, mamo, ale już muszę pędzić do szpitala. Pa, córeczko, uważaj na siebie.
To straszne, coś stało z twoją matką.
Mam nadzieję, że nic się nie stało poważnego.
A kto znalazł twoją matkę?
Harry!
To miała szczęście, że przeżyła. Ewa, nie załamuj się.
Julie, jak mam się nie załamywać? Moja matka leży w szpitalu.
Mogłaś dzisiaj nie iść do szkoły.
Ale Harry mi kazał.
To nie jest twój ojciec. Nie musisz go słuchać. Mamo, cieszę się, że przyjechałaś.
Tata nie mógł przyjechać. Nie dostał wolnego w pracy.
Jennifer, po co tu przyszłaś?
Przyszła się pogodzić z tobą. Mogło ciebie już nie być, mogła cię stracić, a to jest twoja jedyna siostra. Pogódźcie się wreszcie.
Przepraszam cię, Mary, siostrzyczko, za wszystko.
Ja też ciebie bardzo żałuję, że się pokłóciłyśmy.
Nareszcie.
Elizabeth chciała mnie zabić. Nie daruję jej tego. Powtarzała, że zabiła mi syna. Jak to nie ja? Ona jest chora psychicznie.
Córeczko, odpocznij, lepiej nie myśl o tym.
Witaj, Mary. Cieszę się, że ci się nic poważnego nie stało.
Miałam dużo szczęścia. Cieszę się, że jesteście. Dzwonił adwokat, postarał się i wasza matka wyszła za kaucją. Już została wpłacona i zwolnili waszą matkę z aresztu.
To świetna wiadomość.
Uznali, że to był nieszczęśliwy wypadek. Wyszło na to, że Mary jest wariatką i sprowokowała Elizabeth.
Mamy świetnego adwokata.
Brooke, postanowiliśmy, że pobierzemy się w lipcu i chcę, żebyś zaśpiewała na naszym weselu.
Naprawdę? Jestem zaszczycona. Oczywiście, że zaśpiewam. A mam zaśpiewać cover czy własną piosenkę?
A takie szczegóły to jeszcze ustalimy.
Myślę, że lepiej moją piosenkę.
Może, Brooke, wreszcie wydasz płytę, od lat cię namawiam.
No pomyślę.
Dziękuję, mamo, że mnie wyciągnęłaś. Zawsze mogę na ciebie liczyć.
Jesteś moją jedyną córką, zawsze ci pomogę.
Wiem, mamo.
Wszystko się skończyło po mojej myśli.
Nie wszystko się dobrze skończyło, bo Mary przeżyła.
No, córeczko, też bym wolała, żeby Mary nie było, ale trudno.
Mamo, jak wy możecie tak mówić? Przecież to jest straszne. Bridget, musisz zrozumieć, że Mary nie jest nastawiona przyjaźnie, tylko wrogo. A teraz wybaczcie, muszę się wykąpać.
Almost like being with you is slowing down time. And the way you rub against me drives me out of my mind. I've completely fallen helpless for the way that you are. I feel delirious, I'm delirious. I want a serious thing with you. You looking for the love I'm looking for too, yeah. I've never fallen so fast, but you're different. And I fall all over again for you, baby. Tell me that it's alright. If you tell me that it's okay, I will let you know it's alright. I will let you know the same. If you're telling me it's alright, if you're telling me it's okay, I will let you know it's alright. I will let you know the same. I wanna feel you now. You wanna feel me now. The way that we get down. I wanna feel you now.
Wanna see how we get down. Wanna see how we get. Wanna see how we get down. Wanna see how we get.
Wanna see how we get down. Wanna see how we get. Wanna see how we get down. Wanna see how we get.